Wsiąść do pociągu byle jakiego. Się pewnie dziwicie, nie? A wiecie, że to było moje marzenie od dziecka? Ja jest synek z Orzegowa. Mieszkam niedaleko Hebzio. Kto wyka jest Hebzie? Swoi tu są. To ja tam czasami żech się pojechał na kole, siednął żech się i oglądał żech pociągi. Jak jeździły. Relacja Gliwice-Warszawa, Gliwice-Częstochowa i tak dalej. No i dzisiaj, słuchajcie, jo jest szafner. I zaraz pojadymy cugiem z Hebzio do Zabrzo, ale najprzód zawołał moja załoga. Załoga PKP Intercity na pokład. Już! Raz, raz, raz. Zaraz odjazd mamy.
Wars wita was! Wars wita was! Śląskie krupniaki! Śląskie krupniaki polecamy! Tej polecamy herbaty!
A wszystkich proszę o przygotowanie biletów.
Prosimy bardzo.
Uwaga! Odjazd!
Chodź, chodź, Hejdla, pójdź za mną. Może się pani poczęstuje krupniakiem. Proszę bardzo.
Jedzie pociąg, jedzie, dudnią pod nim koła, a w pociągu ludzie siedzą, siedzą na tobołach. Jadą ludzie, jadą, każdy mo kaś rajza. Dudni pociąg, pociąg dudni po żelaznych glajzach.
Przecisko się szafner przez wąskie wagony, ancug mo służbowy cały pognieciony. Służbowo momycka i służbowe zoki, służbowe no nawet z flanem i spodnioki.
Przez kart się przewiesił taśka na bilety, ze taśki mu zwiso kąsek stary kety. Na kiecie się huśto, dziurkacz poruściały, szafner się przecisko, spocony jest cały.
Jedzie pociąg, jedzie, dudnią pod nim koła, a w pociągu ludzie siedzą, siedzą na tobołach. Jadą ludzie, jadą, każdy mo kaś rajza. Dudni pociąg, pociąg dudni po żelaznych glajzach.
Przecisko się szafner, przecisko ku ciuchci, czasem dobrze dźwierze, czasem przywrze lufci. Tu kogoś zagodo, tam znajomka klepnie, ty mu sprawdzi bilet, tamtego nadepnie.
Jak kery larmuje, to palcem pokiwo, z jednym się pochlacho, drugi go sprzezywo. Bo tyż taki szafner z każdym się poradzi, tymu wlepi sztrofa, tamtego wysadzi.
Jedzie pociąg, jedzie, dudnią pod nim koła, a w pociągu ludzie siedzą, siedzą na tobołach. Jadą ludzie, jadą, każdy mo kaś rajza. Dudni pociąg, pociąg dudni po żelaznych glajzach.
Przecisko się szafner po wagonach loto, musi być porządek, bo szafner jest po to. A roli szafnera fakt nie umniejszy, że w cugu maszyniok od niego ważniejszy.
Bo jak ino banhof ujrzy ôn w ôddali, to tak przihamuje, że ftoś sie ôbali. Tymu zleci kufer, tamtyn piźnie gowōm, zanim sie zatrzimie ta ciufcia parowo.
Jedzie pociąg, jedzie, dudnią pod nim koła, a w pociągu ludzie siedzą, siedzą na tobołach. Jadą ludzie, jadą, kożdy mŏ kaś rajza. Dudni pociąg, pociąg dudni po żelaznych glajzach.
Załoga! Juhu! Zabrze Centrum!
Hejdla, jedziemy! Wartko wita was!
Pani Leokadia. No popatrzcie na ta kobiyta. Dziwicie sie, czymu jŏ jōm prosza ô to, żeby mi pōmogła poszukać kostiumu.
Panie Mirku, jŏ bardzo przepraszōm, ale z banhofu banka mi pitła i jŏ tu ledwo na piechty lez. Jakie fajne karlusy, jerōnie, pierōnie. Już ida.
Pōdźcie, pōdźcie, pani Leokadio, wōm rynka podōm, moga, ja?
Jerōnie, jak jŏ sie raduja.
O, jerōnie.
Panie Mirku, jŏ tu tyle przystojnych mężczyzn widza, jerōnie. Wiy pan, ôd czasu, jak jŏ biera te hormōny na ta menopauza, to mi sie tak moje libido poprawiło, gŏdōm panu, tak mi sie te libido poprawiło, że jak ino fajnego karlusa ôbejrza, to mi sie tak cycki sztramujōm.
Ale pani Leokadio, widza, że pani...
Normalnie mi wszyske knefle sie urywajōm.
Bez to już terŏz mŏcie takõ bluzka bez knefli.
Bez knefli.
A powiydzcie mi, bo widza, że po tych hormōnach fest zarostocie.
A wejrzyjcie sie tu, normalnie całŏ klotka mōm zarośniyntŏ. A tu jakbyście ôbejrzeli, to normalnie ksiynga dżungli. Panie Mirku, jŏ panu powiym tyle, 20 lŏt to tymu, to te Niymcy byli richtig fajne, ale teroz tam je tyle Ausländrōw, wiyncyj jak u nŏs goroli. Ja?
No to jak ich je tak dużo, to jak pani z nimi rozmawiŏ?
Normalnie panu gŏdōm, jŏ sie z nimi dogŏdać niy umia.
No właśnie.
Jŏ sie musiała na starość pŏru niymieckich, angielskich i tureckich kurwa mać nauczyć. Ja, żeby sie z nimi dogŏdać. Gŏdōm panu.
No dobrze, pani Leokadio, a co pani teroz porabiŏ?
A teroz, panie Mirku, teroz je kierowniczkōm haźla w siedzibie Unii Europejskiej w Brukseli, ja. Ale jŏ gŏdōm panu, tam je zupełnie innŏ kultura. Normalnie jak pan wlezie do takigo haźla, to tam je ta hiszpańskŏ glazura, angielskŏ armatura, niymieckie sedesy, greckie muszle i polske gówno do tego niy pasuje.
Roztōmili, ślub je takim przajaniym, że młodzi sōm razym. Razym idōm do kościoła, do spowiedzi i na pielgrzymko do Piekar. Razym pierōm pranie i myjōm gorki i siyń w kożdo sobota. I razym ciepiōm na ôfiara do koszyka w kożdo niedziela. I niy może sie tak zdarzyć, że chop jeździ po delegacjach i urlopach, bo po pōł roku mŏ jōm pełno rzić. Bo ôna mu kŏże sprzōntać, a sama sie byczy i nawet niy chce mu usmażyć kotleta, jak to robiła jego mamulka w dōma. I musi sie zadowolić przipŏlōnym kebabym z dworcowyj budki. Drodzy grzesznicy, drodzy weselnicy, młodzi przed ślubym sōm ôczadziali przajaniym, ale żeby sie pobrać, to wpierw muszōm wziōńć z rynkowiny. I niy może być tak, że panna młodo trefi tego jedynego ksiyncia z bajki przi budce z piwym i potym czeko 9 miesiyncy na dziecko i ino 7 miesiyncy na ślub. Czasym warto takimu ksiynciu spod budki, trzeba pedzieć, czy krōlewnie jednyj dyskotykowyj nocy, kaj jŏ to mōm zapisane, a tu. Trzeba pedzieć, że sie rezygnuje i wziōńć sie inno baba, bo przeca tela piyknych babek mōmy na świecie. Ważnōm rzeczōm w małżyństwie sōm finanse. Trzeba tak planować wydatki, aby stykło na wszystko, a przede wszystkim na datki do kościoła. A niy jak w tym starym powiedzōnku ô gorolach: radio koło, a rzić goło. Roztōmili, musicie wiedzieć, że utrzymanie takiego kościoła kosztuje. Ôstatnio zapłacili my 20 tysiyncy za trzi gołe dziewice dlŏ świyntego Mikołaja. 250 złotych kosztowało nŏs wyczyszczynie świyntyj Jadwigi z przodku i ze zadku. Za zalepiynie dziury świyntyj Barbarze policzōno nōm aż 700 złotych. I tu chciołech podziynkować paniōm z chōru parafialnego, kere w ramach czynu parafialnego wyzłociły gałki świyntymu Jackowi oraz anonimowymu przedsiębiorcy, kery za Bōg zapłać, za Bōg zapłać dorobiōł dziecko świyntyj Elżbiecie.
Na małej stacji, w małej mieścinie, palacz z pociągu spotkał dziewczynę i choć nieśmiały był on na pozór, zaprosił Lolę do parowozu.
I tam spędzili gorące chwile, po bezpieczeństwa leżąc wentylem. On sypał węgiel do paleniska, Lola puszczała parę do gwizdka.
I tak mijały na randkach wieczory. To kolejarskie rzeczby love story. We wnętrzu starej lokomotywy, wśród czarnej sadzy, tłustej oliwy.
Lola po randce u moru sama myć się musiała prawie do rana. On za nią wzrokiem wodził przez lufcik.
Ja kocham Lolę!
Pisał na ciuchci, a co?
Pisał nasz palacz wszędzie na torach, nawet na kotle i na buforach, nawet na piecach i na konsoli, że świat nic nie wart bez jego Loli.
I tylko to nie przyszło mu do głowy, że w Loli kochał się również wajchowy, co wajchę skręci na ślepe tory, aby zakończyć, no, piękne love story. A mogły być nawet. Nie było tak źle.
O pieronie! O pieronie! Lola! Lola! Lola, ja cię kocham! Lola! Lola! Przaje mi cały świat wokoło, O tym dobrze wi. Wszystko gŏdŏ mi, że ty przajesz mi.
Choć drzyzga w sercu tkwi, po nocach mi się śnisz i z tobą świeża noc, choć słodki jest, tak jak ten malc. W moim sercu promień lwa, po co nosić i wrzaśni gor, bo wszystko gŏdŏ mi, że przajesz mi.
Głos się zrywa, dusza śpiewa, przajej mi. Bez przajania świat nic nie wart, przajej mi. Całki świat wokoło, o tym dobrze wi. Wszystko gŏdŏ mi, że ty przajesz mi.